Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj kolejne swatchparty, jeżeli chodzi o markę Glamshop. Skupimy się na cieniach kryształowych. W poprzednim filmie mogliście widzieć swatche wszystkich moich multichromów, które również możecie zakupić na stronie Glamu. I jest to tak naprawdę film dla Was, żebyście mogli się zdecydować, czy po pierwsze formuła jest dla Was odpowiednia i czy w ogóle te cienie są warte zainteresowania. Tak jeszcze tylko dodam, że dzisiaj miał wyjść test tej paletki Nataszy, a, czyli Golden, natomiast zrobiłam nią dopiero pierwszy makijaż, nie wiem, czy nie nagram go jeszcze raz, a więc tutaj jak zwykle drobne problemy techniczne, um, no i oczywiście brak czasu. Także zrobimy sobie dzisiaj kryształy i tak wygląda właśnie paleta kryształów, choć nie tylko. Tutaj mam na przykład marmurki, jakieś zwykłe turboty, ultraperły, um, tutaj są brokaty, czyli turbo plusy. Ten jest jeden z piękniejszych właśnie w stylu euforii, ale pomińmy go, ponieważ jest niedostępny, tak samo jak cienie holo. Skupimy się na kryształach. Tutaj też mam ich troszkę, ale nie mam jeszcze wszystkich, raczej nie planuję zebrać ich wszystkich, to nie Pokemony, ale brakuje mi jednego, którego bym chciała i jest to właśnie ten z palety Klasyka, z mojej czwóreczki. Wspominałam Wam o niej w innym filmie i jednak nie zdecydowałam się na zakupy, ponieważ na Monolicie wyjdzie tyle świetnych rzeczy, że jednak Glamshop odrobinkę dłużej poczeka, <laughs> ponieważ na Monolicie dużo szybciej się wszystko wyprzeda, a jeżeli chodzi o Glam, promocje wracają co jakiś czas, więc tutaj nie spieszyłabym się zanadto, chyba że naprawdę jakiś cień Was porwie. Więc chciałabym Wam opowiedzieć o tej formule, czy jest to coś dla Was, czy Wam obciąży powiekę, no i oczywiście jak te wszystkie kolory prezentują się obok siebie. Paradoksalnie może zacznijmy od czegoś, co nie jest kryształem. Mam tu odcień fajerwerki, który niestety nie jest opisany ani jako ultraperła, ani jako turbot. Dla bezpieczeństwa nazwijmy ten cień perłą, a jak gdzieś tam może uda mi się znaleźć, w jakiej on jest formulacji. Natomiast nie kierowałabym się tym dokładnie, ponieważ sami widzieliście w poprzednim filmie, jak wyglądają kryształy właśnie multichromowe, a więc tak jak jest nazwany dany cień, no powiedziałabym, że nie jest do końca adekwatny do tego, jakiej może być formuły. Tutaj właśnie mamy fajerwerki. Baza jest chłodna, cały ten cień jest mocno srebrny. Bardzo przyjemny pod palcem. Nie błyszczy się jakoś kosmicznie, ale chciałam Wam go pokazać głównie dla kontrastu. Po pierwsze jest to chłodny cień, tak samo jak kryształy, a po drugie porównać poziom błysku, no i oczywiście jak to wygląda. Więc zacznijmy może od pyk fajerwerków. Tak wygląda po prostu na dłoni. Jeszcze włączę flash. I tak teraz będziecie już widzieć nazwy przez cały czas pokazywania tego jednego cienia.
Jeszcze tak z bliska. On nie jest wcale aż taki oczywisty. Zresztą to Wam wspominałam, że ogólnie te cienie z Glamu nie są takie jednolite i jednowymiarowe. Natomiast po prostu z większej odległości on ma ciemniejszą, może nie tyle ciemną, co po prostu lekko ciemniejszą srebrną bazę, jeszcze bez flesza. Bardzo ładnie wygląda. Oczywiście nie trzeba ich nakładać aż tak dużo, można delikatnie wpracować i uzyskać taką mgiełeczkę, bardzo, bardzo delikatną. Ups. I to będzie mniej więcej tak wyglądało z flashem. Bardzo delikatne, subtelne drobinki, tutaj nawet bez bazy kolorystycznej. Ale ja nie przepadam za tak delikatnym efektem, więc oczywiście nawaliłam go o wiele więcej. Zacznijmy od początku. Pierwszy oryginalny cień tego typu jest to bombka. Pojawiła się w kalendarzu adwentowym i zachwyciła nas wszystkich. Nawet widzicie, że tutaj nie ma podpisanej formuły, że jest to kryształ. Wygląda błędnie. Jest to oczywiście przybliżenie bez flesza. On nie jest wcale taki czysto srebrny, jak się pojawia w opiniach. Osobiście widzę w nim odrobinkę beżu, ale to w porównaniu naprawdę do innych cieni. Włączam flash. Czy coś się zmienia? Szczerze mówiąc, niewiele. Tutaj nie ma wielowymiarowości, po prostu te cienie są bardzo, bardzo intensywne, płatkowe, więc też mogą obciążyć powiekę. Nie polecam ich nakładać bardzo dużo, bo to jest efekt. On jest po prostu jak czysty, płynny chrom, płynny metal i dla mnie jest to najlepsze określenie właśnie tych cieni, płynny metal. Mimo że one są nazwane po kolorach i nazwach oczywiście danych kryształów. Swatchik z flashem, bez żadnych cięć. No to jest jakiś obłęd, jak to się błyszczy. Poziom jest absolutnie nieporównywalny. Nie wiem, jak to będzie wyglądać na filmie, ale fajerwerki wręcz przy nim się <laughs> no niemalże nie błyszczą. Baza również jest ciemna i nie wiem, czy tutaj dostrzegacie właśnie odrobinę tego beżu w tym srebrnym tonie. Tak wygląda jeszcze z bliska, z daleka, bez flesza. O, proszę bardzo. Naprawdę bardzo ładnie się mieni. Również oczywiście nim da się stworzyć taki delikatniejszy efekt delikatnego wklepania po powiece, ale jak już wspominałam, to nie jest zupełnie moja bajka. No i tutaj ta baza będzie delikatnie ciemniejsza. Widać z flashem takie ciemniejsze kropeczki. To samo było na przykład w cieniach Adept. W opisie macie link do tego filmu, jeżeli chcecie zobaczyć również te cienie na oczach, a nie tylko na swatchach. Chciałabym o niczym nie zapomnieć, więc chyba nawet tutaj widać różnicę w kolorze. Bombka nie jest takim czystym sreberkiem. W każdym razie Formuła tych cieni, jak już mówiłam, określiłam je na płynny, płynny metal, płynny chrom. Dalej się oczywiście tego trzymam. Stąd też zalecam naprawdę delikatnie je nakładać na powiekę, nie przesadzić z ilością, ponieważ mogą ją obciążyć. Fajerwerki są dużo gładsze, ale dalej ten cień jest dosyć luźno sprasowany i powiedziałabym, że nie jest to taki zwykły gładki cień właśnie w Glam Shopie, tylko ma troszkę takiej teksturki, troszkę właśnie z płatkowatości, ale zdecydowanie to nie jest taki efekt jak w kryształach, czy właśnie jak w multichromach płatkowych. Przez swoją płatkowość naprawdę obłędnie, obłędnie błyszczą, natomiast mogą obciążyć powiekę, jak już mówiłam, i jest to formulacja typowo płatkowa. Ponadto on jest naszpikowany takimi małymi iskierkami, mnóstwem, mnóstwem drobinek, więc jeżeli nie lubicie czegoś bardzo intensywnego, takiego wręcz imprezowo-bazarowego, już naprawdę na granicy wytrzymałości, jeżeli chodzi o moc błysku, to nie jest to produkt dla Was. Jeżeli jesteście srokami i uwielbiacie coś takiego, lubicie płatkowe formuły, to zdecydowanie zainteresowałabym się chociaż jednym kolorem i sprawdziła, czy to nie będzie coś dla Was. Jeden z ciemniejszych cieni kryształowych, czyli Sherlit, ma z kolei niebiesko-szarą bazę. U mnie ten cień nie jest aż tak niebieski, jak się tego spodziewałam. Tak wygląda na palcu. Powiedziałabym, że jest bardziej stalowy niż właśnie niebieski, ale to prawdopodobnie bardzo dużo zależy od partii, jaką dostaniecie. Włączam flash i tak wygląda z bliska, jeżeli chodzi o drobiny. Z daleka i jeszcze do tego na palcu. Kolor tych cieni zależy właśnie od bazy kolorystycznej. Ona jest intensywna, tutaj nie ma delikatnych toperków, tylko właśnie zdecydowanie bardzo, bardzo intensywnie widoczny jest ten kolor. Sam błysk w każdym z kryształów jest srebrny. Mimo że baza może być ciepła, to tu jest naprawdę dużo, dużo sreberka. Postaram się zmieścić z tym wszystkim. No jak widzicie, mój cień nie jest wcale tak niebieski, jak można by się tego spodziewać. Jest też również mniej błyszczący od oryginalnej bombki. Wydaje mi się właśnie, że ja mam chyba jakąś taką gładszą, bardziej wadliwą partię. Wyłączam flash, o, no jak wygląda w zwykłym dziennym świetle. Natomiast spodziewałam się jednak czegoś bardziej granatowego w podstawie, niż właśnie bardziej tak stalowego. Pokazuję Wam bombkę, mimo że jest niedostępna, ponieważ mamy cień, który wygląda niemalże identycznie, jest niemalże jeden do jeden. Na swatchach są dosłownie subtelne, delikatne różnice. Mówię oczywiście o cieniu Mery z palety Niezłe ziółko. Jeżeli chcecie właśnie bombkę, to ona jest w tamtej palecie. Cień, który bardzo mnie zaskoczył, jest to akwamaryn.
Delikatnie zielony. Obawiam się, że ta zieleń będzie właśnie bardzo intensywna, bo jak pewnie wiecie, nie do końca przepadam za zielonymi cieniami, ale tutaj znowu, tak samo jak w Charlicie, ta baza nie jest tak jednoznaczna, nie jest tak jednostajnie kolorowa. To znaczy tutaj ten cień, zamiast być właśnie takim typowym zielonym, jest bardziej szaro-turkusowo-morski. Kurczę, nie potrafię opisać tego cienia. Jeżeli ktoś się zna na kolorach, poproszę o pomoc w komentarzu. No właśnie on tak wygląda. Jest troszkę taki zielono-niebieski, głównie srebrny, ale to nie jest taka czysta, typowa, ciepła, trawiasta czy seledynowa zieleń. Tak wygląda jeszcze z bliska z flashem. O. I z daleka również na paluchu. No te cienie są absolutnie obłędne. No i niestety mój Shirley troszkę odstaje od reszty, ale być może to wynika też z koloru. I wydaje mi się, że jak świeci flash, to widać, ile w tym cieniu jest takich małych drobineczek. O właśnie, on jest już mocniejszy niż mój Charlotte. Zastanawiam się, czy nie kupić jeszcze jednego i zobaczyć, czy będzie lepszy. Akurat ten brałam z drugiej ręki i być może akurat ta partia była no, niezbyt fortunna, że tak powiem. A tutaj macie oczywiście swatche z flashem. Jeju, jaki on jest piękny. Ale być może tak mocno się błyszczy, głównie dlatego, że jest, powiedziałabym, że najmłodszy z nich wszystkich. Bombka jest już dosyć stara, troszkę wyschnięta, więc też jestem w stanie jej więcej wybaczyć. Ale kiedy te cienie są nowe, on chyba był brany na Black Friday, tak mi się wydaje. To jest absolutnie obłędny. Wyłączam jeszcze flash. I szczerze mówiąc, niewiele się zmienia. Te cienie dalej są absolutnie fenomenalne, obłędne. Och, jak to się błyszczy. Jeszcze może w ten sposób Wam pokażę. O! Dołożyłam jeszcze trochę bombki, żebyście mogli zobaczyć, że ona również ma moc. Charlotte minimalnie też jest w większej ilości, ale on dalej nie, nie będzie dawał takiego efektu chorej, obłędnej, metalicznej tafli. Jeszcze z flashem, skoro dołożyłam, troszkę się zmieniło. Magia. Po prostu to jest tak niesamowicie mocny efekt. O, cudo. Za chwilkę przejdziemy do nudziaków, ale pozostał mi jeszcze fioletowy odcień, czyli ametyst. On tak wygląda. Według mnie też trochę mniej błyszczy, jednak w porównaniu do pozostałych. Im więcej te cienie dostają koloru, tym bardziej tracą na tej mocy błysku, ale z drugiej strony, czy potrzebujecie aż tak mocno intensywnych cieni, to musicie sobie odpowiedzieć sami. Tak jeszcze wygląda z flashem, z bliska oczywiście, z daleka. No i cóż, zróbmy swatcha na palcu.
Pyk. Ale tutaj na palcu również jest całkiem, całkiem ładny. Również mam flash i tutaj też widać, jak się odbijają pojedyncze iskiereczki. One napakowane są naprawdę tymi drobinkami. To nie jest taki zwykły fifarafa fon fon cień, tylko on naprawdę mocno błyszczy. Tak jeszcze wyglądają bez flasha i według mnie dalej jest obłęd. Jeszcze jedna uwaga, bądźcie z nimi delikatni, ponieważ one naprawdę lubią popękać. Jak wszystkie cienie z Glamu są dosyć delikatne, a te im mam wrażenie, że im bardziej płatkowe, tym bardziej są narażone po prostu na jakieś upadki, wstrząsy i tak dalej. Szkoda, żeby Wam się zniszczyły. Teraz widzicie je bez flasha, a teraz już z flashem. Dalej jest magia. Ten fioletowy cień wydaje się w podstawie taki chłodniejszy, jednakże jak zaczyna odbijać światło, to widać, że to nie jest um, fiolet niebieski, tylko troszkę bardziej w tę cieplejszą stronę. Powiedziałam, że jest taki lawendowy, liliowy z nutką szarości. Zmierzam po prostu do tego, że to nie jest fiolet z takim chłodnym niebieskim podtonem, tak jak na przykład tutaj mam właśnie ten Turbo Plus. To jest właśnie chłodno-fioletowy odcień, niebiesko, typowo fioletowy, taki ultrafiolet, zresztą tak się też nazywa. Um, pokazuję Wam tylko w porównaniu do tego cienia, że on nie ma niebieskich tonów, ale nie jest też typowo ciepło różowy. A a propos różowych cieni, jest to odcień Viva z palety Magenta. Um, niestety rozwalony, stąd też nie wiem, jak go Wam delikatnie pokazać, żeby się nie rozpadł jeszcze bardziej. Delikatnie go docisnęłam i wygląda w ten sposób. Jest to jeden z bardziej różowych odcieni, jeżeli chodzi o kryształy, ponieważ jest jeszcze jeden, który się tak nazywa, ale chciałam najpierw Wam pokazać ten. On wygląda w ten sposób. Równie przepiękny, równie obłędny, mocno intensywny. Cudeńko. Tutaj ten róż również ma w sobie troszkę szarości. One wszystkie tak mają chyba z tego, co widzę. I tak jeszcze wygląda bez flasha. Wydaje mi się, że właśnie ta chłodna poświata to głównie błysk. No ale ten niestety cień jest rozwalony. Ale gdybyście chcieli mieć wszystkie kryształy, no to oczywiście musicie sięgnąć po palety. Swatch bez flasha. Niemniej jednak yy, nie musicie ich mieć tylko dla samej chęci posiadania. O, żem krzywo to zrobiła. No nic, wybaczycie mi to jakoś. Również błyszczy naprawdę bardzo ładnie. Baza, jak widzicie, jest kurczę, taka przybrudzona, różowa, ale zdecydowanie jest cieplejszy od ametystu. Myślę, że kolor jest widoczny. Nagrywam jak zwykle w dziennym świetle, tuż przy oknie. Jeżeli słyszycie jakieś hałasy, to sorki, <laughs> ale nie mam jak tego po prostu wyciszyć. Jeszcze z flashem.
Im dalej oczywiście wzdłuż ręki, tym ona jest bliżej aparatu, stąd też te cienie mogą <laughs> bardziej błyszczeć, bo niestety pod tym kątem nie będzie widać dobrze światła, a pod tym już tak. Zdecydowanie Szerlit dalej odstaje. Spróbuję jeszcze troszkę go dołożyć i mam wrażenie, że jednak bombka to bombka, ona najbardziej się błyszczy i ma najbardziej specyficzną formułę dodatkową, ponieważ tutaj widać, że delikatnie zaczęła pękać pod oczywiście pracą mojej ręki, ponieważ przed chwilą byłam ją umyć. Jeszcze odrobinę dołożyłam Szerlita, widzicie teraz te cienie z flashem. Dalej uważam, że odstaje. Kolejny różowy cień to różowy morganit. Pierwszy różowy kryształ, który powstał dopiero później, właśnie w tej nowszej palecie, przyszła do nas Viva. A ten cień wygląda następująco. Nie jest taki oczywisto różowy, jakby mogło się wydawać po samej nazwie. Jest bardzo płatkowy, wręcz tak kawałkami się podnosi, tak samo jak moja rozwalona Viva. Ech, tak mi szkoda jest tego cienia, no ale cóż. On nie jest typowo różowy, powiedziałabym, że bardziej rose gold, troszkę bardziej nudziakowo-beżowy. Tak jeszcze wygląda z flashem. Nie wciskam Wam wszystkich cieni przed właśnie tak typowo flasha, ponieważ one wszystkie będą podobnie wyglądać. Najważniejsze, jakie wrażenie robią z daleka. No to co, słoczyk z flashem. Pyk. O właśnie, i w porównaniu do Vivy no nie jest wcale taki różowy. Powiedziałabym, że bardziej, no właśnie nudziakowo ciepły, troszkę miedziany. Faktycznie jak był solo, to mógł się wydawać, że jest taki nieoczywisty róż, ale już w porównaniu do Vivy widać różnicę kolorystyczną. Tak wyglądają bazy tych cieni i oczywiście tak wygląda sam błysk. Jeszcze bez flasha. Czy coś się zmienia? Niespecjalnie. Dalej są oczojebne. Jeszcze jedna uwaga, uprzedzam, że te cienie fruwają absolutnie wszędzie. Nie wiem, czy to będzie widoczne, ale naprawdę te drobinki osadzają się wszędzie. Tu jest naprawdę mnóstwo pojedynczych iskierek i będziecie cali w tym błysku. Nie wiem, czy to widać, może pokażę Wam z lampą, ale naprawdę to jest wszędzie, dosłownie wszędzie. Kolejnym przystankiem na naszej kryształowej drodze jest Jaspis. On tutaj solo wygląda na taki nudziakowy, ale szczerze mówiąc, porównując go do innego, to ja widzę w nim zarówno trochę cieplejszego beżu, jak i odrobinę różowych tonów. Ale zróbmy swatcha, jest bardzo płatkowy. Uprzedzam, to jest chyba też, nie wiem, czy nie jeden z nowszych cieni, który posiadam. I widzicie, jak to się nakłada takimi grubymi kawałkami, więc naprawdę trzeba być delikatnym, odrobinę postemplować, jeszcze rozpracować najlepiej przed nałożeniem na oko, żebyście nie mieli z nim żadnych problemów. Tak wygląda baza.
Tak wygląda jeszcze z flashem. Błyszczy się obłędnie. Tutaj nawet wypada troszkę cieplej, mam wrażenie, ale przypominam, że w każdym z tych cieni jest sporo srebra. Jeżeli jesteście na nie wyczuleni, no to żebyście po prostu też się nie zaskoczyli. One mają być jak taki płynny chrom. Jakiś słoczyk? No pewnie. Pęk. O, błędny. Jeszcze go troszkę poprawię, ale jeju. Jaki ten cień jest? Taki kremowy, masełkowy. Jak to się rozprowadza. Nie wiem, czy kojarzycie swatch Nataszy, kiedy ona bierze jeden cień i sunie po całej dłoni, to to są dokładnie takie cienie, które można zrobić bez żadnej wazeliny, bez żadnego wspomagacza. Po prostu nakładacie na palec i zostaje Wam jeszcze tyle. Dlatego też przypominam, żeby nie nakładać ich dużo. Najlepiej palcem delikatnie wklepać, albo możecie nawet jeszcze przed nałożeniem na oko rozmasować ten cień i odrobinką, dalej patrzcie, ile tego jest, <laughs> dosłownie taką odrobinką wklepać na oko. Czekajcie, idę się zmyć, ale jeszcze to jest z flashem i jeszcze bez flasha. Tak to wszystko się prezentuje. Jeżeli aparat mi wariuje i fokus nie jest ustawiony tam, gdzie powinien być, to niestety nie jestem w stanie sobie z tym poradzić. Baza w porównaniu do różowego morganitu jest cieplejsza, nudziakowa. Jest to jeden z takich bardziej dziennych cieni, ale nie jest to również jakoś mocno jasny. Jeżeli macie ochotę na coś typowo ciepłego w bazie, to poleciłabym żółty szafir. To jest coś obłędnego. I tak nie bez powodu pokazuję Wam te cienie przed paletą Nataszy, ponieważ sami widzicie, do jakiego poziomu błysku ja jestem przyzwyczajona. No i właśnie, ten żółty szafir według mnie idealnie pasowałby do palety Gold, Golden właściwie. Ciepła, taka żółta baza, ale jednak ten błysk ma w sobie dalej sporo chłodku. Prze, prze, przepiękny, obłędny. Jest to, mam wrażenie, bombka, ale w wersji jeszcze cieplejszej. Tak wygląda oczywiście z flashem. Nie rozwodzę się już tak nad tymi cieniami jak przy multichromach, bo też i nie ma aż tak bardzo nad czym. Z flashem cieplejsza baza, ale jednocześnie nie jest taka typowo żółta-żółta, ale jednocześnie przepiękna. Powiedziałabym, że te dwa są jednymi z takich bardziej dziennych odcieni. Dziennych oczywiście, o ile mówimy o poziomie tak chorego błysku. Cudeńko, bez flesza.
Nie ostatni na tej liście, ponieważ nie posiadam jeszcze skapolitu, kryształu górskiego i chyba jeszcze jednego odcienia. Nie wiem, czy będę je dobierać, ponieważ ta kolekcja jest dla mnie wystarczająca. Iskrzący opal jest z kolei bardziej neutralno już chłodny, jeżeli chodzi o sam odcień. Halo, fokus <laughs> chyba łapie, mam taką nadzieję. Staram się, żeby mój głos był spokojny i żebym nie darła się do mikrofonu, ale wiecie, jak to bywa. Właściwie do telefonu. Bez flesza. O, no właśnie, nawet on tak kawałkami ucieka z opakowania. Wygląda naprawdę bardzo ładnie. Troszkę mniej go nabrałam niż reszty. Również delikatny, płatkowy, bardzo, bardzo intensywny. To zależy, jakiego koloru szukacie. Wybierzcie po prostu swój odcień. Włączę jeszcze Wam flash, jak zwykle, dla porównania, ale tu się niewiele zmienia. To, to nie są multichromy, że potrzebuję bocznego światła. Ostatni słoczyk. Chłodniejszy w stosunku do reszty. Powiedziałam, że ten cień jest <laughs> znowu taki beżowo-różowy. Zdecydowanie chłodniejszy od żółtego szafiru. Wydaje mi się, że przy nim żółty szafir nabrał o wiele, o wiele więcej ciepła. Tak oczywiście te cienie wyglądają wszystkie obok siebie i powiedziałabym, że zdecydujcie się na nie, jeżeli uwielbiacie bardzo, bardzo intensywny błysk, wręcz kosmiczny. Przede wszystkim, jeżeli lubicie chłodniejsze tony. Później zdecydujcie się na kolor, który najbardziej Wam leży. Kryształ górski jest troszkę podobny do właśnie tej bombki. Również chłodny, nie wiem, czy troszkę też nie zawiera w sobie takich zielonych tonów, ale ciężko mi powiedzieć. Skopolit był jeszcze bardziej brązowy, więc go sobie odpuściłam. Chciałam takie ciekawsze odcienie. No i tak wygląda to już całość z flashem, bez flasha. Proszę bardzo. Dajcie znać, który Wam się najbardziej podoba. Wam pokażę w troszkę innym oświetleniu. Czy to jest boskość? Jak najbardziej. Chciałam Wam jeszcze porównać może te wszystkie cienie obok, hmm, może ostatnio polecanego przeze mnie koronkowego różu. O! W mojej małej paletce dokopałam się w końcu do koronkowego różu. To jest różowy topaz, on jest chyba już niedostępny, a te dwa cienie są bodajże z mandali. To jest yoga, a to nie wiem, czy nie jest medytacja albo coś takiego. Nie wiem, czy część z tych cieni również nie sprzedam. Muszę się najpierw zdecydować. W każdym razie, tak wygląda koronkowy róż z mojej partii. Jest różowo-nudziakowy, właśnie taki rose gold, ale jest w nim też odrobinka chłodu. Jeszcze włączę flash.
O, wygląda tak. Słoczyk jest bardziej suchy. Zdecydowanie widać troszkę takiego fragmentowego wykończenia w prasce. Niemniej jednak nie rozpada się aż tak bardzo jak kryształy i kurczę, on naprawdę ładnie błyszczy, ale przy tych kryształach to on wygląda, jakby nie miał w ogóle błysku. Ale to tylko złudzenie. Pokazuję Wam go już z flashem, nie będę go włączać. On tak wygląda obok. Różowa, taka cieplejsza baza, różowy błysk. Jest w nim też troszkę chłodku, ale kiepsko wypadł na swatchu, poczekajcie, poprawię. No nie, no nie, niestety nie mam jak Wam tego pokazać, że on jest naprawdę bardzo ładny, ponieważ przy tych cieniach on wygląda, jakby po prostu nie błyszczał. Ale jest takim naprawdę bardzo ładnym w samym wykończeniu, gładkim cieniem. Jak już mówiłam, cieplejsza baza, różowy błysk z troszkę taką chłodniejszą nutą. Wyłączę flash, ale to niewiele po prostu zmieni. Jeszcze wracając do palety Nataszy, wezmę sobie na przykład taki cień, który miał być jeden z mocniej błyszczących. On wygląda tak. I delikatnie go sobie tutaj zesłoczuję obok. No właśnie, tak wygląda na przykład obok koronkowego różu. A jeżeli chodzi o kryształy, to to jest zupełnie inny poziom, więc to tak raczej dla ciekawostki. Ale oczywiście cienie Nataszy mają być bardziej użytkowe i nawet w porównaniu do turbotów to one są bardzo, bardzo delikatne. W każdym razie dajcie znać, co sądzicie o cieniach kryształowych. Czy jest to coś, co Was interesuje? Czy już zdecydowanie too much i ten wygląd jest wręcz imprezowy, bazarowy, jak wolicie. Ja je uwielbiam, uwielbiam to, jak błyszczą, jakie mają kolory, wykończenie i tak dalej. Także dziękuję serdecznie za oglądanie. Dajcie znać, jaki jest Wasz faworyt, czy już coś macie, czy planujecie kupić. Jak zwykle, dziękuję za oglądanie, do następnego.